Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara, jak to zresztą woli. I przygotowałam rozkład kart na maj 2020 rok dla zodiakalnych skorpionów. Przygotowałam również rozkład kart 1, 2, 3, gdzie poproszę Was, abyście intuicyjnie wybrali sobie cyferkę 1, 2 lub 3 i ten rozkład kart przeczytam na końcu. Natomiast teraz już zacznę czytać rozkład ogólny dla skorpionów. Przydarzy się coś, co może przyjść do Was bardzo dużego. To może być duża oferta pracy, to może być partner, partnerka, coś dużego. Coś, to nie znaczy <laughs> otyła osoba, coś, o, dobra, Barbara, wróć. <laughs> Coś, co jest wielkie i duże. Więc to może przyjść jakiś duży kontrakt, jeżeli ktoś prowadzi jakąś firmę na duże pieniądze, na które gdzieś tam troszeczkę poczekacie, ale coś naprawdę, naprawdę dużego się szykuje. Troszeczkę bym uważała, żebyście też nie mieli takiej głowy w chmurach, żebyście maszcie oczywiście, ale też bądźcie tak na ziemi, bo niektórzy z Was mogą być tylko jedną nogą na ziemi. Natomiast jest rzeczywiście szansa, że możliwość, że coś dużego do Was pójdzie. Mimo tego w tym miesiącu mogą Wam uciec troszeczkę finanse, natomiast nie widzę, żeby to była jakaś taka naprawdę ogromna suma, która spowoduje, że nie wiem, nie macie na chleb, aczkolwiek będziecie mieli gdzieś tam problem z poczuciem bezpieczeństwa, więc proszę Was, abyście zadbali też o swoją czakrę podstawy.
Bo pomimo, że to naprawdę nie, trochę Wam pieniędzy ucieknie, ale mimo wszystko Wy się i tak po pewnym czasie odkujecie, tym bardziej, że idzie do Was coś naprawdę dużego, więc więcej optymizmu. Gdzieś tam mogą być u Was zmartwienia, zmartwienia związkiem, zmartwienia rodzinne, zmartwienia. Coś w rodzinie może się dziać nie tak, co będzie u Was powodowało różne zmartwienia. Tłumaczyłam to już parę, parę razy, ale powtórzę się. Zamartwianie się to widzenie rzeczy w sposób martwy, czyli nadanie energii martwej. Nie widzę tego, więc skoro nie widzę tego, to się nie zadziewa. Jeżeli chodzi o kobiety, skorpiony, to widzę ciacho. Na horyzoncie może się pojawić, jeśli ktoś jest singielką, tym bardziej, no, jeżeli ktoś jest singielką, tym bardziej może się pojawić ciacho. Kurczę, co ja robię dla skorpionów <laughs> rozkład kart, to mi się język plącze. To tak jak z zodiakalnym pannom karty mi się źle tasuje, to tak u Was, co robię rozkład kart, to tak... Ale dobra, widocznie taka energia. <laughs> Niektórzy z Was mogą czuć się zagubieni, jeśli chodzi o skorpionów. Tutaj też zwracam uwagę, abyście pracowali nad dolnymi czakrami. U niektórych czakra podstawy, u niektórych nawet sakralna i splotu słonecznego. Również energia serca też Wam może uciekać i gardła. Natomiast bardzo dbajcie o swoje dolne czakry. No i kochani, rozkład 1, 2, 3. Mam nadzieję, że już wybraliście, bo już patrzę, co się pod jedynką kryje. Jedyneczki. Zwracajcie uwagę na to, co Wam się śni. Zwracajcie uwagę na to, co Wam mówi Wasza intuicja, Wasze serce. I wszystko będzie dobrze. Słuchajcie się też siebie.
Tutaj też jest taka rada. Oraz warto, abyście przebywali wśród natury. Jeżeli macie taką możliwość, a lasy już są otwarte, to przebywajcie jak najwięcej wśród natury, wśród drzew. To też obudzi waszą intuicję. I zwracajcie uwagę na wasze sny. Wasze sny bardzo dużo wam powiedzą. Dwójeczka. Tutaj miejcie zaufanie w waszą intuicję. Kurczę, prawie jak u jedyneczki. Miejcie zaufanie w waszą intuicję, bo ona dobrze wam mówi. Tutaj też rada, jeżeli możecie gdzieś nad wodę pojechać, ale też kontakt z naturą. Woda, piasek, morze. No nastały takie czasy, aczkolwiek coraz więcej rzeczy otwierają, więc może w maju można podróżować, kto wie. Natomiast tutaj gdzieś tam kontakt z wodą. Niektórzy z Was mogą stać się jasnowidzami. Tutaj też rada, abyście pracowali nad intuicją, bo macie gdzieś tam duży potencjał przewidywania pewnych rzeczy. Więc zaufajcie swojej intuicji. No, a wszystko będzie dobrze i skrzydełka wam urosną. Trójeczka. O matko. Trójeczka, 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 gdzieś tam. No trójeczka najgorzej. Trójeczka tutaj. Praca nad sobą, wręcz bym powiedziała obowiązkowo. Tutaj gdzieś tam ucieka energia, ucieka równowaga. Tutaj są wzorce nieprzepracowane, rodzinne. Tutaj wymagana jest bardzo duża praca z podświadomością.
Szczególnie coś się zadziało, gdy wy byliście dziećmi i wy możecie o tym po prostu nie pamiętać, a ma wpływ na wasze życie teraźniejsze. Więc praca nad sobą, tak jak w jedynce, tak jak i w dwójce, tak jak to i w trójce jest, żebyście weszli w naturę. Warto, aby, jeżeli macie możliwość, żebyście zasadzili jakieś kwiatki, drzewa, w miarę możliwości jak najwięcej przebywanie wśród natury. No i dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że byłam pomocna i zapraszam na następne filmiki.